Dzisiaj przedstawię takie czasopismo i okręt podwodny, który się ukazał w czterech wersjach. Jest to jeden model kartonowy, ale w czterech wersjach. Po prostu przypadkowo znalazłem, szukałem właśnie polskie okręty w skali jeden dwieście, a są w tym czasopiśmie. Nie wiem, czy to jest miesięcznik, bo jeszcze nie zaglądałem, nie czytałem tego nawet, tylko przeglądałem. Ale będę miał wszystkie okręty podwodne z czasów drugiej wojny światowej polskie w skali jeden dwieście. I tu właśnie się ukazał model O R P Orzeł, O R P Sęp. Jeden model kartonowy, ale w czterech wersjach. Zobaczyłem, sprawdziłem yy, takie czasopismo modelarstwo okrętowe. Jeżeli się ukazało wydanie specjalne, to w wydaniu specjalnym były jakieś modele okrętów. Głównie to w większości zauważyłem, że są okręty podwodne i polskie, dużo bardzo U-botów jest, japońskie są, amerykańskie, brytyjskie nawet widziałem. Bardzo dużo modeli właśnie kartonowych. Nie jest to bardzo, nie jest to drogie, bo to dwadzieścia złotych kosztuje, dwadzieścia pięć złotych. Ten, ten, ten akurat się to jest numer ósmy specjalny, numer dwa, dwa tysiące dziewięć. Zanim przy-, przekażę, tutaj właśnie widzimy takie modele. To jest taki czasopismo modelarstwo okrętowe. Tak jak mówiłem, numer osiem specjalny dwa tysiące dziewięć, w którym się ukazał właśnie model okrętu podwodnego w skali jeden dwieście, który będę kleił Sępa, bo orła już mam sklejonego. Widzimy, takie modele fajne są. Mistrzostwa świata. A, to są Mistrzostwa Świata w modelarstwie kartonowym okrętów w ogóle. I są pokazane zdjęcia, jakie modele się ukazały na tych mistrzostwach świata. Także bardzo ciekawe w ogóle to jest. Będę to czytał dopiero jak będę Sępa kleił. Tu widzimy fajny okręt. Teraz wam pokażę ten model w ogóle. Teraz pokażę wam ten model, tylko tutaj na razie pokażę. Tu jest bardzo fajny. Taki rzymski okręt. Bardzo fajny. Z żołnierzami. Tyle wioseł. Żeby taki coś skleić, to trzeba być mistrzem. Kurde, przepiękna sprawa. Także potem sobie poczytam. Także piękny, piękny model z Rzymianami. O, tutaj widzimy M T B trzydzieści dwa.
To jest w innych malowaniach. Taki ścigacz torpedowy. To będzie ścigacz na pewno. Potem będę czytał, to będę widział. Tutaj widzimy sylwetki okrętów podwodnych. Typ dwa A, typ dwa B, typ dwa C, typ dwa D. Okręty podwodne. Uboty. Uboty. Kiedyś miałem sklejonego tylko jednego ubota w skali jeden czterysta U sześćset sześć, który walczył z naszym niszczycielem Burza. Burza go uszkodził, a inny aliancki okręt go staranował, ale Burza go uszkodził. U sześćset sześć. Są takie małe ubuciki fajne. To jest takie fajne czasopismo, nie? Model ubota. Zaraz wam pokażę tę wycinankę całą tego modelu, który się okazał. A to, to jest akurat takie. To bardziej dla modelarza to jest przydatne, który klei sobie modele sam od podstaw. Wzory, wszystko. Tu mamy piękny żaglowiec. Także ja sobie kupiłem właśnie, gdzie monitor. O, lotniskowiec nawet tu jest, widzimy. Także ja sobie Enterprise. Ja takiego miałem. W skali trzysta, tak, miałem ten okręt sklejony kiedyś. O R P Sęp. Widzimy, jak w środku wygląda w okręcie podwodnym. O R P Sęp. I tu na końcu widzimy amerykański krążownik U S S Oakland. Model. Też pięknie zrobiony. I to jest też zapisek modelarstwo okrętowe. Teraz tak, tutaj widzimy, mamy opis, jak zrobić szkielet. Tutaj mamy rysunki montażowe, jak robić. Tutaj mamy szkielet okrętu podwodnego.
Także też będzie co robić. I to, to widzimy, jest jeden, jeden okręt typu Orzeł, ale w czterech wersjach. Także można sobie wybrać jakąś wersję do klejenia. Ja będę oczywiście kleił Sępa, bo orła już mam, tak powiedziałem. A były dwie wersje orła. Tutaj widzimy Orzeł, wersja tysiąc dziewięćset czterdziestej chwili zatopienia z numerem Royal Navy osiemdziesiąt pięć A. Tu jest kiosek już wycięty, bo kawałek sobie wyciąłem, żeby tam ten numer zakleić na tamtym orle. Bo ja tamtego orła kleiłem z innego wydawnictwa, Military Model. A tutaj właśnie był kiosk trzydziestego dziewiątego bez tego numeru Royal Navy. Także taki był orzeł. A Sępa widzimy był w takim yy, zestawie. Tutaj był Sęp w wersji powojenny z numerem B jedenaście z działem na pokładzie. Albo zrobić wersję po prostu z ostatnim numerem przed wycofaniem, numer dwieście dziewięćdziesiąt jeden, który już miał bez głównego działa na pokładzie. Był bez działa. Teraz wam pokażę na tym orle, co mam sklejony. Tutaj jest ten właśnie orzeł kartonowy, który idzie w zanurzenie. Także Sęp po wojnie miał zdemontowane, miał zdemontowaną osłonę, dlatego że miał zmienione działo. Miał działo zmienione na rosyjskie jakieś tam mniejszy kaliber. I to ta osłona była już niepotrzebna, to osłonę ściągnięto. A właśnie już potem w ostatniej fazie służby, no to miał całkowicie działo ściągnięte. Bez tego działa pływał. Sęp też właśnie brał udział w filmie, w filmie Orzeł z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Grał orła. O R P Sęp grał orła, bo to był bliźniaczy okręt. I tam właśnie już w tym filmie był bez tej osłony. Chociaż powinien mieć osłonę, bo grał orła, a orzeł był z osłoną. I to właśnie ten wicher. Właśnie to jest orzeł z tego wydawnictwa Military Model. A tego wichra będę przerabiał na Uragana. Tu widzimy, wicher jest z trzydziestego piątego roku. Już tutaj akurat wersja bez tego innego masztu. Ja miałem wersję z tylnym masztem w latach dziewięćdziesiątych klejony w dziewięćdziesiątym szóstym roku z G P M-u. To miałem go klejonego z tylnym masztem. To jest też, też z literą W. Także, a to jest wydawnictwo W A K.
Także jak tylko skończę kleić tego wichra, to biorę się za sępa. Też będę robił go, wszystkie modele będę robił do linii wodnej na dioramie. Także nie będę kleił całego, tylko do linii wodnej. I właśnie będę robił sępa. Tylko że sępa będę robił oczywiście wersję trzydzieści dziewięć, nie? Czyli będę miał osłonę na, osłonę na działo. Będę miał osłonę i będę robił właśnie wichra właśnie z taką osłoną, znaczy sępa. Sępa z tą osłoną będę robił, tylko oczywiście będę musiał yy, w sępie na kioskach po prostu będę musiał zmontować, zakryć yy, te właśnie litery. Ale to będzie proste, bo to są ten sam kolor, to nożykiem sobie wytnę ten numerek, przy, przy, przyłożę do tego, odrysuję, wytnę, wkleję sobie. Także będzie, będę robił sępa z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Dobra, no to tyle. Także będę kleił właśnie model kartonowy z tego, z tej gazety czasopisma Modelarstwo Okrętowe, a jest to wydawnictwo Saga. Jest to wydawnictwo Saga z Aleksandrowa Łódzkiego. I będę właśnie robił tego sępa pięknego. Także będę miał wszystkie okręty polskie z drugiej wojny światowej. Chodzi oczywiście o okręty podwodne. Dobra, to do następnego. Hej. Ta.